Piłka ręczna plażowa z roku na rok zdobywa coraz większą popularność. Pierwszy turniej rozegrano w 1992 roku we Włoszech i jest to oficjalna data narodzin tej dyscypliny sportu. Miała być połączeniem sportu i dobrej zabawy oraz sposobem na spędzanie letnich miesięcy przez młodych ludzi.
To jest zupełnie inna dyscyplina niż piłka ręczna halowa, aczkolwiek zawodnicy, którzy uprawiają ten sport, grają zarówno na hali, jak i piasku, ale w piłce ręcznej plażowej jest punktacja za dwa. Te najbardziej widowiskowe rzuty po obrocie, rzuty oddawane w powietrzu, one są punktowane za dwa punkty i nadają całej istocie widowiskowości tej dyscyplinie sportu.
Główne początki to było na hali. Wiadomo, większość z nas zaczyna swoją przygodę na hali. Potem pojawiła się okazja, żeby spróbować swoich sił na piasku i tak od dobrych 13 lat kontynuuję to i gram na piasku.
A jak się gra na piasku?
Super, no jest pogoda, szczególnie w takim miejscu jak Kołobrzeg. Morze, plaża, słońce akurat nam dzisiaj wyszło, więc jest super. Nic tylko korzystać i grać.
W tym roku finał Mistrzostw Polski po raz pierwszy gościł w Kołobrzegu.
Mamy tutaj łącznie 8 drużyn męskich i żeńskich, które zostały wyłonione w toku turniejów eliminacyjnych. Jest to prawie blisko 200 zawodników i zawodniczek z całej Polski. W finale zobaczymy zespół z Kowalewa Pomorskiego, który zagra z drużyną z Warszawy, a w finale mężczyzn drużyna BHT Petry Płock zagra z zespołem Damy Radę Inowrocław.
W finale mężczyzn, podobnie jak w ubiegłym roku, wygrała drużyna Petra Płock, natomiast w finale kobiet Konkret Byczki Kowalewo Pomorskie. Turniej finałowy w Kołobrzegu zakończył cykl Mistrzostw Polski, na które składały się turnieje eliminacyjne w Inowrocławiu, Gdańsku oraz Płocku.